Witam serdecznie wszystkie cnotliwe białogłowy. Jak tam wasze cnoty niewieście? Mam nadzieję, że od ostatniego materiału zostały nienaruszone. Minister edukacji Przemysław Czarnek podpisał właśnie kierunki polityki oświatowej. Dokument, mimo nieogłoszenia go opinii publicznej, zatoczył już w internecie dość szerokie kręgi. Mamy tu takie rzeczy jak wspomaganie przez szkołę wychowawczej roli rodziny, wychowanie do wrażliwości na prawdę i dobro, działanie na rzecz szerszego udostępnienia kanonu edukacji klasycznej, bla bla bla. Prawdopodobnie nie wzbudziłoby to takich emocji, gdyby nie fakt, że z ust doradcy Przemysława Czarnka pojawił się pewien dodatkowy komentarz. Doradca ministra doktor Paweł Skrzydlewski zdradził, że od września dziewczynki i nastolatki będą uczone w szkołach właściwych postaw, czyli wychowania, które ugruntuje w nich cnoty niewieście. Pierwszy problem. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja rozumiem, że w latach waszej młodości ogłoszenie czegoś takiego byłoby co najmniej śmieszne, ale teraz jest jeszcze bardziej śmieszne. Skupmy się tu na samym zwrocie cnoty niewieście. Wy mówicie o edukowaniu ludzi w wieku dwunastu, czternastu, szesnastu lat, no grupy wiekowe dookoła tego i chcecie ugruntować w nich cnoty niewieście. Co więcej, jesteście oburzeni, że jakiś nieuk mógłby potraktować to jako cnota, że hehe, Pietrek Kogucik. Niewieście, czyli kobiece, są cnoty niewieście i męskie. Kobieta ma swoje funkcje, sprawności, role w życiu społecznym. Mężczyzna ma też swoje role. One są w wielu przypadkach wymienne, ale są też takie, których nie zastąpimy. Mężczyzna w roli matki kiepsko będzie wyglądał, podobnie jak kobieta w roli ojca. To są pewne sprawności społeczne, które mamy jako mężczyzna i kobieta. W języku filozoficznym to się nazywa cnota, jako przeciwieństwo wady. Wolę więc cnoty niż wady. A to, że niektórym paniom cnota kojarzy się wyłącznie z dziewictwem, to ich sprawa. To absolutne nieuctwo. Jezus Maria, to jest tekst ministra. Jeżeli już chcecie wpajać młodym ludziom jakąkolwiek moralność, komu do głowy przyszedł pomysł, żeby nazywać tą moralność cnotami niewieścimi? Kogo wy chcecie w tym momencie indok... znaczy nauczać? Ludzi urodzonych w tysiąc czterysta trzydziestym siódmym? O, w międzyczasie pozwolę sobie tylko na szybkie wtrącenie na rzecz sponsora odcinka. Pamiętajcie, że możecie skorzystać z serwisu Letyshops, do którego linki znajdziecie w opisie i w ten sposób zaoszczędzicie na zakupach w internecie, na przykład korzystając z Allegro czy e-obuwie. Polecam też pobrać ich wtyczkę, która poinformuje was, że na stronie, na której jesteście, możecie skorzystać z Letyshops i zaoszczędzić pieniądze na zakupach. Wszystkie linki w opisie. Dzięki za sponsorowanie tak wielu materiałów na moim kanale. Druga sprawa. Ja jestem facetem, no nie?
Mi się to trochę nie podoba, bo dlaczego nikt nie powiedział, że młodych chłopców należy nauczać cnót męskich? Ja mogę nawet od siebie jakieś zaproponować.
Nie będziesz patrzeć pożądliwie na niewiastę,
która pożąda innego mężczyznę, absolutnie obrzydliwe. Zamiast tego otoczysz braterską miłością
innego, silnego mężczyznę.
I zostaniecie współlokatorami. W ogóle jeżeli już lecimy tak mocno z cnotami niewieścimi, to dlaczego nie zrezygnować ze szkół koedukacyjnych? Młodzi mężczyźni powinni pielęgnować wyłącznie miłość męską, braterską w swoim gronie. Zobaczcie, ceny mieszkań lecą do góry, trochę ciężko już już sobie cokolwiek wynająć. Jak tacy młodzi mężczyźni w swoim gronie będą pielęgnować miłość wyłącznie męską, no to w przyszłości być może zostaną współlokatorami i będzie git, będzie ich stać. Tutaj dalsze słowa doktora Pawła Skrzydłowskiego. Dziś obserwujemy w kulturze bardzo niebezpieczne zjawisko moralne, także religijne, pewnego zepsucia duchowego kobiety, polegającego na rozbudzeniu w kobiecie pychy, która się przejawia próżnością, zainteresowaniem wyłącznie sobą, egotyzmem, zwalczaniem obiektywnego porządku na rzecz widzenia siebie. Wiecie, to, to jest taki trochę efekt uboczny tego, że żyjemy w tej cywilizacji zachodniej, tej, do której tak często lubicie się odwoływać. Jakby wam to powiedzieć, przez ostatnich kilkaset lat to właśnie ta cywilizacja wypracowała w ludziach e, patrzenie przede wszystkim na siebie. Profesor dowodził jeszcze, jeśli takie postawy się upowszechnią, to jednocześnie zabija się rodzinę, zamyka się na płodność, a przecież ludzie potrzebują domu pojętego nie tylko jako miejsce, lecz jako etos. Przestańcie potocznie używać takich słów jak etos, czy niewiasta, czy nawet cnoty w momencie, kiedy gadacie o edukacji ludzi znacznie młodszych niż wy sami. Co więcej, polecam wyjść kiedyś ze swojej bańki, przejść się po ulicy i zagadać do jakiegoś człowieka na ulicy.
Jak tam ci się mieszka w etosie, cnotliwa niewiasto?
Najprawdopodobniej odpowie, że nie ma kopsnąć piątaka, albo po prostu powie coś po angielsku, żebyście... dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Ja wiem, że te słowa ładnie brzmią w starych książkach, ale czy tego chcecie, czy nie, młodzi ludzie kształtują swoje wartości nie tylko na podstawie pana Tadeusza.
A po maturach śpiewaliśmy rotę.
Zamiast edukować młodzież przez wpychanie wszędzie J P dwa, tak, podstawy przedsiębiorczości naprawdę zasługują na fragmenty z encyklik papieskich. Nie dość, że jako młody przedsiębiorca po edukacji, którą otrzymałem w szkole, nie wiedziałem absolutnie nic o tym, jak wygląda prowadzenie działalności gospodarczej, to teraz jako uczeń wiedziałbym przynajmniej, że Jan Paweł drugi też nic o tym nie wiedział. A i tak, oczywiście warto edukować młodzież przez zrobienie gry komputerowej. W końcu trzeba wyjść naprzeciw jej oczekiwaniom i przemówić właśnie ich językiem, robiąc gry o Janie Pawle drugim. Proszę nie...
Czy wiesz, że Karol Wojtyła był graczem cenionym przez kolegów? Najczęściej stał na bramce. Zwykle chłopcy dzielili się na drużyny katolicką i żydowską.
No to bardzo był ceniony.
Gdy brakowało zawodników w drużynie żydowskiej, Karol grał z nimi i z zapałem bronił ich bramki.
Wiedza o tym, że Karol Wojtyła był cudownym bramkarzem, z pewnością sprawi, że przestaną słuchać piosenek Maty. Jakbyście spróbowali dla odmiany porozmawiać z młodymi językiem młodych, to moglibyście na przykład wpaść na całkiem ciekawy pomysł, żeby Nie wiem, stworzyć w swoich kręgach wewnętrznych swojego własnego przedstawiciela środowiska raperów. Albo jeszcze lepiej. W końcu młodzi ludzie są progresywni, więc najlepiej byłoby zrobić raperkę. Od siebie polecam ksywę Młoda Kremówka. Bardzo młodzieżowe. Znaczy trochę nie wiem, czego się spodziewacie. Z jednej strony nie odpowiada wam, że młodzi ludzie wychodzą na ulicę i strajkują. Potem, żeby wyrobić w nich dobre postawy, decydujecie się mówić do nich o cnotach niewieścich. Jaki będzie tego efekt? Zaczną prząść wełnę i len, tak jak jest w Biblii napisane? Czy może jeszcze bardziej się wkurzą, jeszcze bardziej się zdenerwują i będzie trzeba jeszcze więcej Jana Pawła drugiego wpychać do podstawy programowej, bo wtedy w końcu przestaną się z niego śmiać.
Co?
Czy naprawdę w całym rządzie nie ma ani jednej młodej osoby, która mogłaby usiąść, spojrzeć na to, pacnąć się w głowę i powiedzieć, to jest chyba trochę przestarzałe. Tak do nich nie dotrzemy. Macie wszystkie pieniądze, kanały medialne i możliwości tego świata. I decydujecie się wpajać akurat cnoty niewieście. Przemysław Czarnek bronił swego doradcy słowami, że to wybitny filozof mówiący szczerą prawdę. Jeśli ktoś się podśmiewa z tego, że dziewczęta powinny być bardziej wrażliwe na cnoty niewieście, no to ja się zapytam, to na jakie mają być wrażliwe? Męskie? Czy możemy przestać cały czas gadać o cnotach? Hej, podobno liczycie na politykę prorodzinną. W tym tempie Polacy będą się musieli rozmnażać przez pączkowanie, żeby dostać swoje pięćset plus. Mam szczerą nadzieję, że osoby odpowiedzialne za edukację młodych ludzi będą zdawały sobie sprawę, że e, to jest trochę odklejone. Szczególnie zależałoby mi, żeby tą sprawą zainteresowali się przede wszystkim młodzi rodzice, czy ludzie, którzy mają rodzeństwo chodzące do szkół. Chociaż szczerze mówiąc, młodzi ludzie mają dzisiaj internet, więc y, trochę ciężej jest im wpajać te rzeczy do głowy. No ale w końcu najlepiej było te pięćdziesiąt lat temu, kiedy kobiety nie uprawiały nierządu, a dziecko mogło się urodzić jedynie z braterskiej miłości dwóch współlokatorów. O mój Boże, to jest takie odklejone! Tam dalej pojawiły się oczywiście głosy oburzenia, że ludzie źle to zrozumieli, bo cnoty nie w takim sensie, jak się ludziom wydaje, że cnoty na dole, tylko cnoty w sensie, że wartości, ale jakie wartości? Wartości tego, że będziemy dziewczynkom mówili, że mają one moc dawania daru życia, ale one to wiedzą, mają internet. I jak będziecie do nich gadali o cnotach niewieścich, to one będą tego internetu jeszcze więcej używały. Bardzo bawi mnie też ten cytat, który przytoczyłem wcześniej, że dziś obserwujemy w kulturze bardzo niebezpieczne zjawisko moralne. No bo kiedyś to były dobre czasy, kiedy wszystkie kobiety zajmowały się tym, co potrzebne, w sensie wełną i lnem, tak? A faceci zakładali białe podkoszulki w celach wychowawczych tylko we wtorki i czwartki. I zawsze z głową, nie tam, gdzie widać. Ktoś to ładnie podsumował na Facebooku, wrzucając pewną grafikę. Walka z zepsuciem duchowym kobiet i przysposabianiem tychże do cnót ma dość długą tradycję. Ale jak już zamierzacie wracać do tej tradycji, to nie zapomnijcie także spojrzeć na nowe zagrożenia. Kundaliniego, który nadciąga ze wschodu.
U spodu kręgosłupa jest wąż. Ten wąż jest zwinięty w kłębek, jest nie, nieczynny.
I jogin ma tak ćwiczyć, żeby tego węża uaktywnić. To ten wąż się nazywa kundalini.
I współlokatorów na zachodzie. To był taki krótki odcinek reakcyjny, ale no nie mogę. Ja, ja nie wierzę, że to się naprawdę dzieje. Ja się odmeldowuję i widzimy się najprawdopodobniej już za dwa dni. Pogadamy sobie chyba trochę o Instagramie, też takiej młodzieżowej platformie. Dziękuję Leti za sponsorowanie. I jak zawsze smakowitej kawusi, pielęgnujcie swoje cnoty dziewczyny, bądźcie dobrymi współlokatorami, chłopcy. A, no i jeszcze ksiądz jest.